Cześć, witajcie. Tutaj Monika i Perfumowy Orient Express. Nie było mnie chwilkę. Grudzień to jest taki dla mnie dosyć trudny miesiąc co roku. Tak życie nasze, tak wiecie, cyklami idzie i pewnie też tak macie. Yy, pracuję i, i po prostu też nie miałam chyba na tyle dobrego nastroju, żeby nagrywać filmy, ale już jestem i chciałabym Wam zrekompensować brak filmów przedświątecznych. Yy, stąd ten mój strój taki świąteczny i ta namiastka perfumowego Orient Expressu w formie tej oto lokomotywy świątecznej. Kochani, moje koleżanki z innych kanałów perfumowych szaleją w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Robią tak dużo filmów przedświątecznych, że nawet nie jestem w stanie ich zdążyć, zdążyć wszystkie obejrzeć, ponieważ mam mało czasu. Oczywiście nadrobię później, yy, łącznie z kalendarzami adwentowymi i innymi przyjemnymi historiami, a u mnie cisza na kanale. Więc teraz, jako że zwykle robię wszystko w ostatniej chwili, taką mam naturę, nadrobię i te filmy się pojawią w ostatniej chwili. W ostatniej chwili, przed świętami. W tym tygodniu będzie na pewno, będą dwa kolejne tag świąteczny i film o sobowtórach perfumowych i o sobowtórach, które spotkałam w życiu, co jest bardzo tajemniczą historią, niespotykaną naprawdę. Dobrze, a o czym dzisiaj? Dzisiaj przedstawię Wam perfumy na bieżący tydzień, ale z takiej kategorii, o której jeszcze nigdy dotąd nie mówiłam, Guilty Pleasures. Guilty Pleasure, Guilty Pleasures, czyli takie perfumy, które łączą się z poczuciem przyjemności, rozkoszy, kiedy ich używamy, ale to nie są takie perfumy, wiecie, super, super, super świetne, super eleganckie, czy jakieś, to nie są wielkie dzieła perfumiarstwa, chociaż takie też mam w swojej kolekcji oczywiście, bo lubię perfumy dobre i wysmakowane. Natomiast dziś opowiem o tych perfumach, które po prostu sprawiają mi przyjemność i nie myślę, kiedy ich używam, nie myślę o tym, że yy, wiecie, chcę robić na kimś wrażenie. Nie chcę robić wrażenia na, ki- na nikim, chcę po prostu zrobić sobie przyjemność. I to też tak się śmiesznie złożyło, że mm, będę mówić dzisiaj o tych perfumach, a wczoraj podjęłam decyzję, że przechodzę na dietę, na której już kiedyś byłam. Dieta keto z tą taką przerwą szesnastogodzinną, czyli szesnaście godzin się nie je, osiem godzin się je. Jest to bardzo zdrowa dieta polecana przez lekarzy, oczyszcza organizm, oczyszcza wszystkie organy, człowiek ma więcej energii, lepiej się czuje, no oczywiście stopniowo chudnie. A mimo to, mimo że właśnie dzisiaj taki film nagrałam, no to w życiu codziennym nie ma już tych przyjemności takich, wiecie, jedzeniowych, które powodują wyrzuty sumienia. Jakie to są te przyjemności? No u każdego z nas pewnie inne, ale u mnie tak tradycyjnie to, co sprawia mi wielką przyjemność, a jednocześnie poczucie winy, to oczywiście pizza, to oczywiście frytki. Tutaj w Anglii są naprawdę dobre, jeżeli są świeżo robione, są bardzo dobre, są inaczej podawane niż w Polsce, z octem, tak, z vinegarem, <laughs> takim specyficznym octem.
I z taką mieszanką, wiecie, groszku zielonego, mushy peas, czyli taki mielony groszek zielony. Pyszne to jest naprawdę, ale nie mogę już o tym myśleć, ponieważ przechodzę na dietę. Więc u mnie to jest pizza, frytki, kawa, którą, której nadużywam. No i jeszcze jedna moja przyjemność, taka wstydliwa, wstydliwa, która mi nie służy, ale jest to właśnie tego rodzaju przyjemność, po której mamy wyrzuty sumienia. Bita śmietana, której mogłabym zjeść wannę. Oczywiście nie robię tego. Ciekawa jestem, jakie są te wasze przyjemności, guilty, guilty pleasure i jakie to są wasze perfumy, które, które gdzieś tam może używacie, wiecie, chyłkiem, niekoniecznie dla innych, tylko właśnie dla siebie, po to, żeby sobie sprawić przyjemność. Dajcie znać. Ja tymczasem później może rozbiorę się z tych łańcuchów i z tych, wiecie, świątecznych dekoracji. Nie wiem jeszcze, czy to zrobię, ale chyba tak. Przechodzę do rzeczy, kochani. Przechodzę do rzeczy. Więc pierwszą, pierwszymi takimi perfumami będą, będzie mój nowy nabytek, o którym mówiłam w krótkim filmie, shorcie, Wanted Girl Azzaro. To są właściwie pierwsze perfumy marki Azzaro, które mam. Stworzone w dwa tysiące dziewiętnastym roku, stworzyło, stworzyła czwórka perfumiarzy, w tym dwójka bardzo dobrych perfumiarzy, którzy tworzą dla niszy. I ten zapach testowałam kiedyś, dawno temu i wydawał mi się syntetyczny. Po prostu mm, chyba się do niego uprzedziłam. Tymczasem przetestowałam go znowu, ponieważ była promocja w perfumerii, tutaj świąteczna promocja, świetna cena, pięćdziesiąt mililitrów, flakon jest bardzo fajny, ciekawy, no inspirowany bronią, czy inspirowany Flower Bomb, tą bombką z Flower Bomb, tak. Myślę, że to jest wszystko w tym samym klimacie, czyli nasza tajna broń kobieca. Ta gęsta, esencjonalna słodycz to jest nasza tajna broń kobieca. Wiadomo, że gourmand przoduje, nadal gourmand po prostu zdobywa ryn, rynki wszelkie. Jaki jest ten zapach? No, jest to właśnie taki, powiedziałabym, troszeczkę może bardziej ambitny gourmand, ponieważ perfumiarze, którzy go stworzyli, pracują też dla niszy. I co my tutaj mamy? Bardzo ciekawe składniki. Mamy trochę cytrusów, mamy owoc granatu, czyli daje tutaj kwaśność temu zapachowi. Mamy bardzo ciekawe, to co mnie przyciągnęło, to datura, ten taki tajemniczy kwiat czarownic i roślina, kwiat czarownic, datura i kajmak. Czyli kajmak to jest właściwie taki mleczny karmel, taki mleczno-śmietankowy karmel i równoważy tę słodycz, taką gęstą, esencjonalną słodycz, lekko kwaskowatą na początku. Równoważy to nuta cedru i nuta wetiwerii. Wetiweria jest takim dla mnie bardzo męskim składnikiem perfum, który, który, który ten składnik właśnie Bardzo fajnie równoważy słodycz w zapachach damskich. Daje przestrzeni, chłodu, e, powietrza. Napowietrza nam zapach. Mm, więc ten zapach jest esencjonalny, lepki, słodki, mleczny, bardzo przyjemny, a jednocześnie na końcu jest ta wetiweria i ona tak fajnie to schładza, równoważy. Także jest to, powiedziałabym, ambitny gourmand, ale oczywiście nie jest to, wiecie, wielkie dzieło perfumiarstwa. Natomiast no guilty pleasure, moja przyjemność w noszeniu, bo ja lubię nuty mleczne, lubię nuty karmelowe, bardzo lubię. Więc to jest pierwszy zapach. Drugi, o którym powiem, a tutaj gdzieś mi koreczek umknął. Ach, Moniko, Moniko, już go mam. To jest zapach, który kupiłam tutaj w Wielkiej Brytanii na aukcji. Przepraszam, po prostu w sklepie internetowym, nie na żadnej aukcji. W sklepie internetowym. A jest to zapach polski. Marka No U, mam nadzieję, że ją znacie. Była swego czasu w Hebe, w Rossmannach polskich. Jest to No U Rose Patchouli. Ja kupiłam to w formie mgiełki, ale mgiełka ma niesamowitą trwałość. Naprawdę pięć sześć godzin bardzo dobrze czuć. Jest to zapach, mm, który jest bardzo, bardzo podobny do kultowego, wycofanego zapachu Diora Midnight Poison. Midnight Poison to zapach cudowny, który też, gdy go pierwszy raz testowałam, to można powiedzieć, że to była bajka. Yy, cały kontekst sytuacyjny, yy, bo ten zapach, do którego ten jest bardzo podobny, czyli właśnie Midnight Poison Diora, to zapach takiego podniecenia, ekscytacji, zimy, środka, tak mi się kojarzy, zima, środek nocy, trzaskający śnieg, zegar i coś zaraz się wydarzy. Jest w tym zapachu jakaś taka ekscytacja, podniecenie, erotyzm, tajemnica, no bo róża, paczula, cedr, piżmo, cytrusy, w Midnight Poison również dużo ambry. I pamiętam, jak pierwszy raz testowałam Midnight Poison, już chyba gdy był wycofany, ja go znalazłam w perfumerii w moim mieście, mimo że był już wycofany. I byłam sama z ekspedientką w perfumerii i pani psiknęła mi na bloter właśnie Midnight Poison. I pamiętam, że po prostu, wiecie, część tego zapachu po prostu trysnęła mi do oka. Naprawdę. Po prostu byłam zauroczona, oszołomiona tym zapachem Diora. No i właśnie to można to odnieść do tej baśni o, o Kaju i Gerdzie, prawda? Tam była chyba królowa śniegu, która włożyła Kajowi kawałek lodu do oka. Tak było? Tak. I on stał się zimny, nieczuły. Więc ten zapach który jest naprawdę bardzo, bardzo podobny do Midnight Poison Diora, bardzo niedrogi, bardzo dobrej jakości, polski w dodatku. Jest to zapach, który oddaje ten klimat nocy, zimy, tajemnicy, erotyzmu. Piękna róża z paczulą. Jeżeli lubicie róże, jeżeli lubicie zapachy intensywne, wieczorowe, tajemnicze, to polecam bardzo. To jest moja wielka przyjemność. Nie interesuje mnie, czy komuś się podoba, czy nie. Ja go noszę dla siebie. I, i naprawdę też no, kupiłam go tutaj w Anglii za bardzo niewielkie pieniądze, dwadzieścia złotych, czyli cztery funty około. Myślę, że on jest mało znany za granicą, ale ta marka jednak wchodzi na te rynki i bardzo się z tego cieszę, bo zasługuje na to. Tak, to jest dobra polska marka. Ok, który kolejny zapach jest moim, moją taką <laughs> wstydliwą przyjemnością? Może nie wstydliwą, ale jest to, jest to przyjemność tylko moja. Ten zapach to Roger, Roger and Gallet Fleur Figuier. Zapach stworzył um, Francis Kurkdjian. To jest wersja E D T, czyli figa, nektar figowy, listki figowe, miąższ figi, paczula, cedr, cytrusy. Piękny, słodki, intensywny, błogi zapach. Zapach błogostanu. Zapach taki też bardzo dobrej jakości. Wilgotny, słodziutki, błogi. To jest zapach szczęścia. Dlatego jest moją taką wielką przyjemnością. I kolejny zapach, który noszę, no noszę go też czasami wszem i wobec, idę w nim do ludzi, ale, ale noszę go głównie dla siebie. To jest Very Good Girl Caroliny Herrery, to jest czyli ta czerwona szpilka. Mam go tutaj w takim, no w takim mniejszej, w mniejszej pojemności. I jest to świetny zapach. Stworzył go Quentin Bisch, yy, czyli bardzo modny obecnie perfumiarz. Jest to zapach porównywany do Deliny. Dla, dla mnie ładniejszy od Deliny. Na mojej skórze przynajmniej układa się lepiej, czyli mamy tutaj liczi, egzotyczne, kwaskowate liczi, czerwoną porzeczkę, róże, no i też akordy drzewne. Jest to dla mnie zapach śliczny, szminkowy, pudrowy, który bardzo podoba się mężczyznom, zwracają na niego uwagę, więc to jest nie tylko moja przyjemność, ale też to jest przyjemność dla mężczyzn. Wokół mnie przynajmniej mężczyźni zawsze reagują na ten zapach. Bardzo polecam. I kolejny zapach, który jest tylko dla mnie, tak mam, mam takie wrażenie, dla mnie, tylko dla mnie, nie obchodzi mnie, co inni o nim myślą, może komuś się nie podobać, może jest dla kogoś za ostry. To jest też mój jeden z ostatnich nabytków, czyli Confetti Lush. Również unikat, udało mi się go kupić i jest to zapach, który, z którym no, nie, nie pokładałam w nim żadnych nadziei, bo marka Lush ma taki pewien akord, we wszystkich zapachach jest taki trudny akord początkowy, taki, mm, nie wiem, no nie wiem jak to nazwać, jest to taki ostry, ostry akord takich olejków eterycznych, ostrych.
Ale akurat w tym zapachu to się wszystko pięknie zmienia. Mamy tutaj różę, ostrą, naturalną różę, ostry y, akord świeżo palonej kawy, mamy gruszkę y, i mamy nuty migdałowe. I ten zapach z takiego ostrego, różano-kawowego przeistacza się w taki mleczno, y, właśnie też karmelowy, bardziej może maślany i migdałowy. I jest miękko, jest przyjemnie i tak jak mówię, to jest moja przyjemność, noszę go tylko dla siebie, ma dobrą trwałość i jest bardzo oryginalny. Ok, i kolejny zapach, o którym powiem, to jest zapach, w którym pokładałam nadzieję, że będzie również tą taką przyjemnością, wiecie, może nie, nie jest to super ambitny zapach. Yy, I jest to, już pokazuję, jest to zapach Taylor Swift Wonderstruck. Gdzie to jest? Gdzie tu jest ten napis? Wonderstruck. Bardzo podoba mi się flakon. Lubię te kolory. Lubię stare złoto. Lubię takie zawieszki. To jest też zapach yy, wycofany, unikatowy. Testowałam jego bliźniaka, czyli tą wersję różową kiedyś dawno temu i podobała mi się. Jest to owocowy gourmand Taylor Swift. Ten zapach jest podobny do, do tamtej wersji, natomiast tamta wersja była zdecydowanie ładniejsza. Tutaj mamy kwaśne owoce, borówki, maliny, porzeczki, jeżyny. No i trochę słodyczy, karmelowości, ale ten zapach nie robi wrażenia. Niestety, także będzie puszczony w świat. Natomiast mam wielką przyjemność z trzymania tego flakonu. Ten flakon bardzo mi się podoba. Jest taki baj, bajkowy, bajeczny. Nie wiem, tutaj on satysfakcjonuje moje wewnętrzne dziecko. Bardzo mi się podoba, ale niestety zapach nie jest zły. Nie jest to zły zapach, jest to gourmand. No wiecie, taki kwaskowaty, hmm, owocowy gourmand, ale nie, nie zostaje w pamięci, niczym się nie wyróżnia, więc ta przyjemność w tym y, przypadku to jest tylko przyjemność posiadania, trzymania tego flakonu. Jest super, ale puszczę go w świat. I ostatnim zapachem Guilty Pleasure, Pleasure, Pleasures. To jest zapach też, o kiedyś o nim opowiadałam i też on jest to specyficzny zapach, yy, też niedoceniany zapach. Yy, Stworzył go świetny perfumiarz, jest to Armani Diamonds. I z tym zapachem łączy się pewna historia. Pozwolicie, że opowiem. Mówię do Was piętnaście minut, ale postaram się szybci, szybciutko opowiedzieć. To jest zapach, który testowałam dawno temu w Polsce i tak po prostu nie robił żadnego wrażenia. Podchodziłam, psikałam na bloter, wiecie, tak wąchałam. Często tak też wącham zapachy, kiedy jest tester. I wiecie, miałam moje pierwsze wrażenie, pierwsze wrażenie było takie, a taka budyniowa mdła wanilia.
Nie, nie podoba mi się, nie za bardzo. I później zapomniałam o tym zapachu. Jak przyjechałam tutaj do Anglii i pracowałam właśnie z taką, kiedyś, trzy lata temu, z taką piękną, przepiękną murzynką i mm, ona często zmieniała perfumy, natomiast pewnego dnia w pracy poczułam od niej tak piękny, zmysłowy, hipnotyzujący zapach, że po prostu aż mi się zakręciło w głowie. Naprawdę, zakręciło mi się w głowie. Pachniał wszędzie. W ogromnych pomieszczeniach za nią się ten zapach ciągnął. I zapytałam ją, czym pachnie. I ona powiedziała Diamonds Armaniego. A ja mówię, nie, niemożliwe. Ja ten zapach testowałam i on zupełnie inaczej pachniał. I pytam ją ponownie, czym, pach- czym pachniesz? Jesteś pewna, że to to? Ona mówi, tak, Diamonds. Ja jej nie uwierzyłam. Także następnego dnia pokazała mi zdjęcie z telefonu, czym pachniała i to był rzeczywiście Diamonds. Ja jej nie uwierzyłam. Ten zapach tak potrafi się pięknie ułożyć na różnych ludziach. A na bloterku może nie robić żadnego wrażenia. I dlatego po tym można poznać rękę mistrza. Jeżeli naprawdę dobry perfumiarz komponuje zapach, to jest on właśnie tak, może być takim, tak, takim ogromnym zaskoczeniem. No i ten zapach, wiecie, ja go lubię, ale on nie jest moim ukochanym zapachem. I włożyłam go do szafy, kilka miesięcy tam sobie przeleżał. I kilka dni temu byłam w innym miejscu pracy, bo ja pracuję w różnych miejscach. I tam jest taka pani w pewnym biurze, młoda kobieta, chyba Rosjanka, czy no gdzieś tam z takiego kraju sąsiadującego z Polską. Młoda kobieta i zawsze od niej pięknie pachnie. I yy, kilka miesięcy temu właśnie poczułam od niej jakiś piękny zapach i mówię, czym pachniesz? A ona mówi, e, Libre Yves Saint Laurent. A ja mówię, niemożliwe. I znowu było to takie niemożliwe. Zupełnie inaczej na tobie pachnie niż, niż na przykład na mnie, kiedy testuję, tak? Nie, nie, nie lubię Libre, nie robi na mnie wrażenia. Po prostu może nie gra z moją skórą, ale na niej pachniał pięknie, po prostu tak jakoś jakby łąką, słońcem, no czymś relaksem. Także byłam zaskoczona, a już wiedziałam, że ona po prostu, no na niej perfumy po prostu pięknie wybrzmiewają na tej kobiecie. I dwa dni temu znowu spotkałam tę samą kobietę właśnie i, i znowu czymś pachniała pięknie. Bo to jest małe biuro, wiecie, mm, weszłam tam tylko na chwilę i czuć wszędzie piękną woń. No i znowu pytam, czym pachniesz? A ona mówi Diamonds, Diamonds. Czyli kolejny raz Diamonds pokazał swoje oblicze i też zupełnie inne oblicze. Na każdym, na każdej kobiecie ten zapach może się trochę inaczej ułożyć, ale jest po prostu bardzo powłóczysty, hipnotyzujący, bardzo zmysłowy. Ma naprawdę wiele twarzy ten zapach. Ma coś takiego właśnie oszałamiającego, hipnotyzującego. Liczi, róża, dużo pieprzu.
Dużo akordów drzewnych. No, jest bardzo kobiecy, bardzo miękki, bardzo powłóczysty. Więc to są moje przyjemności na ten tydzień. Na pewno przyjdzie do mnie jeszcze jakaś próbka, albo może i dwie. Już w tej chwili nie pamiętam jakiego zapachu, jakiegoś w ciemno, ale mm, jako że no, mam troszeczkę, wiecie, mm, obiecałam Wam, że nadrobię zaległości, że troszeczkę filmów przedświątecznych nakręcę, także obiecuję. I w tym tygodniu ukażą się dwa jeszcze inne filmy, między innymi o sobowtórach perfumowych i o sobowtórach, jakie spotkałam w moim życiu. Może się rozbiorę już z tych, z tych tutaj świątecznych dekoracji. Więc będzie to taki film o sobowtórach perfumowych i o sobowtórach ludzkich, jakie, jak, jakich, jakie to sobowtóry spotkałam w moim życiu, co jest naprawdę bardzo dziwne, bardzo niespotykane. No i będzie też tag świąteczny, tag perfumowy świąteczny, do którego nominowała mnie mm, Miss Potocki. Bardzo dziękuję. Ja się z Wami już żegnam. Zostawcie kciuka w górę, napiszcie komentarz, które perfumy są Waszymi wstydliwymi przyjemnościami. Eee, <laughs> tak, dajcie znać. Bardzo lubię czytać Wasze komentarze. Także dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne filmy. Pa, pa!